Stojąc w dokładnie tej samej pozycji, jak w ostatnim odcinku. Witam was w kolejnym odcinku z Deltarune Chapter dwa. No i dalej idziemy z, przy tej świątecznej muzyce razem z Noel przez... W sumie nie wiem, gdzie my jesteśmy, gdzieś w mieście. Dobra, deals. Ojoj, ojoj. No dobra, w sumie zawalczę z nimi. I tak chyba trzeba. A dobra. Ja cię się tu pogubię. A co cyber buty? A nie chcę. A ja w sumie nie, nie noszę butów. Przynajmniej nie, w, nie, o ile nie są te, by wiecie, skustomizowane. O. Dobra, dawaj skrzynkę. Dobra. Czy teraz da radę sobie lepiej Noel niż w poprzednim odcinku? Nie dała rady. Dobra, na spokojnie. Ojoj, zapo... Co to robi? Ty, takiego... Takiego ataku od nich jeszcze nie widziałem, takiego wybuchu. Zdez- zdezorientowało mnie to totalnie. Ale dobra, co tu mamy? Bonus Blade, Bounce Blade. A tam po co mi bronie? Po co komu broń? Kto by się bronił? Dobra, dawaj, walka. O nie! Oj, oj. To nie będzie łatwe. To nie będzie... Te, za dużo rzeczy naraz! Ale mi, ale mi słabo idzie, kur... Jak tak można? Dobra. Spokojnie, spokojnie. Skupienie, skupienie, skupienie. Dobra, i teraz jest elegancko. No. Elegancko. I tam jest przejście dalej. Są jakieś... Nie, ja chyba po tych sklepach nie będę chodził, bo... W prawdziwym życiu tego nie lubię, to tutaj tym bardziej. A nie, chwila. Tak. Znowu auta. Chwila. Co tu jest na górze? Ojoj. A, dobra, rozumiem chyba. Nie, nie, nie! Jest tu coś na dole? Jest tu coś na dole. Ale nie, nie, nie da się.
Ciekawe. Ciekawe, po co są te przejścia w sumie. W takim razie. O nie! Już rozumiem! O nie! O nie! O nie! O nie! Ale to będzie trudne. Dobra, może pójdę do góry, może tam będzie łatwiej. A, tak, tak, lecimy. Co jest bliżej? Tak, i tu było łatwo. Kurczę, na... Dobra, robię cięcie i zobaczę, czy na dole jest jakiś sekret. Dobra, okazuje się, że tutaj jednak coś jest też na dole. Właśnie tutaj yy, wbiłem właśnie tutaj. Jakieś psy... Czym jestem sam? Jestem sam. Halo? Co jest? Co to ma być? Czemu to był ekran Game Over z Undertale'a? Co się ci... Co się stało? Jest room pomiędzy. Pokój pomiędzy. Co? To śmietnik. Wygląda na to, że w środku jest poduszka. Znalazłeś mech, mój ulubiony! <laughs> Mój tytuł został podniesiony do znajdywacz mchu. Czemu wyglądasz na tak zadowolonego? Kocham mech. O czym ja w ogóle mówię? Nie wiem, co ona mówi. Nie no, mech, mój ulubiony, warto było tutaj iść. Ale nie, ale zgaduję, że to jest związane z jakimś sekretem czy coś tego typu. Dobra, czy jest tutaj coś jeszcze? Nie, tu już nic nie ma. Oj, potrącone. A ta, i tutaj po tej stronie już nic. Tak, nic tu już tu nie ma. Dobra, łatwo. I jesteśmy z powrotem. Elegancko. Sekret znaleziony. O nie, no znowu myszy. Prawda, na kolejną elektryczną ścianę. O, ta dziura ma w środku przycisk. No oczywiście wiem, że coś tam dać do środka. Co myślisz, Chris? Myszy, dobra, spokojnie. Dobra, one o, normalnie pójdą tu. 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 Czyli. A, halo, czemu nie mogę kliknąć żadnego z tych?
Co? Aha, dobra, to tak. Dobra, powiedzmy, że tak. Powiedzmy, że tak. Powiedzmy, że tak. Halo, i powinno zadziałać teraz. A. A, dobra, na Z się otwiera myszy. A nie. O nie, chwila. One idą w tą stronę, dobra. O nie, to tak to nie zadziała. Chwileczkę, chwileczkę. <laughs> A tam boi się myszy znowu, dobra, spokojnie. Jakby to zrobić? Jak <laughs> ile jeszcze będę... Ile razy jeszcze będę trafiona przez myszy? Dobra, narzekasz. Czyli tak to musi być faktycznie ustawione. Co jest? Dużo. A tak? Yo, yo, yo! Yo! Dobra, tego się nie spodziewałem. Czy to musi być chyba tak faktycznie, że po prostu... Żeby po prostu przeszły. Dobra, udało się. Łatwo. Chris, udało ci się. Powinno nam się udać. O! Pole siłowe dalej jest. Czy coś nas ominęło? Halo? Let's do a little bit of trolling. X D. Dobra, szczerze nie spodziewałem się, że to zadziała, ale śmiesznie i tak, i tak. Chris, nie mogę uwierzyć w to, że e, pozwoliłaś tym myszom... Ha! Ja e, myślę, że lądowanie na tym przycisku wyłączyło pole siłowe. Chodźmy, Chris. Dobra, łatwo.
O, ser! Chris! Nie, nie, nie dotkniesz tego sera, czyż, prawda? <laughs> Dotknę tego sera, dotknę tego sera. Pogłaskałeś ser jak ukochanego zwierzaka. Nagle! Yo, my, myszka! <laughs> W sensie dos... Ma... Proszę mi nie grozić. Maus to był chyba jakiś czołg niemiecki, czy coś tego typu. Wir. Wir. To jak się porusza jest takie straszne. To obrzydliwe. <laughs> Jestem strasznym gościem. Co jest? Dobra, dobra, aj! Ale dobra, dobra. Ale dobra, jest zmęczony, ale co z tego, że jest zmęczony, jak nie mamy Ralsei? Dobra, dobra, udało się. Złapano przeciwnika. Dobra, spokojnie. Nie, no. Ajajaj, ty kurczę, ledwo żyję. Jeden na trzy. Kurczę, punkt zapisu by się przydał. Już nigdy nie chcę zobaczyć sera. Please! Już nigdy... A dosłownie już nigdy... Dobra, ale u, fajnie. Halo, przecież oba! Prze to... Halo. Nie! Leży. Nie, no. Dobra, Noel, wierzę w ciebie. Noż, jak to je... Kurczę, nie, nie wiem, formy kompletnie nie mam. No nie. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Dobra. Lecimy. Nie, nie dam się. Dobra, przeżyłem. Na dwóch H P, ale przeżyłem. Ja cię. Niesamowite. A, to był taki labirynt, ale w sumie i tak warto było, żeby mieć już jako rekrutów. A, Seed Bagel. W sumie dobra. I tak mam ich dużo. Chyba. Albo i nie. Dobra, dawaj mi Dark Candy. Noel, żyj. O, to jest klejące. Może. Dobra. Elegancko. Oj. To martwy koniec?
I.
O?
Ten przycisk nie zadziałał? Oj, oj. Chris, platforma spada. Po pomóż mi. Nie.
L
Chris, co ty robisz? Sprawiłaś, że ja... A? Przepraszam, Chris. Po prostu uratowałeś mnie, czyż nie? Co to za muzyka się odpala? Ty, ty też spada. Ty cokolwiek zrobiłeś, zrób to jeszcze raz. Dobra. Ty, przestań!
O
A, Chris! Zatrzymałem się na tym... Dobra, nie obchodzi mnie. Nie, sami sobie czytajcie, co tam gada, co tam pierdzieli ten dziod. Nie obchodzi mnie to kompletnie. Nie. Nie tak. Ojoj.
D
Nie, dobra.
E
Dobra. Dobra, tak? Nie tak. Co tam gada w ogóle? Kurczę, jak to zrobić, halo?
M
Dobra, udało się. I love...
O
Ojoj.
U
Dobra. Nie tak. Co się dzieje? Nie, nie umiem!
S
Dobra. Nie, nie da się tak. Nie, nie umiem, nie umiem.
E.
Dobra, udało się. Co? Jak ty to... Jak to rozwiązałeś? Ale nie przyznam się, że tych niektórych nie wiedziałem kompletnie, jak rozwiązać. Nawet zepsuty zegar jest prawidłowy raz dziennie. Jeżeli przypomnę sobie, albo mi się będzie chciało, to dodam napisy do tamtej poprzedniej sceny, tam w których albo po prostu się na nagram, jak tłumaczę, co tam mówi ten Berdly. I może przy okazji go zwyzywam. Aczkolwiek to nie zmienia faktu, że mogę go, go zwyzywać też teraz. Berdly! Czy ty myślałeś, że taka zagadka mnie zatrzyma?
I czy ty myślałeś, że zrobienie zagadki z myszami trzy razy pod rząd jest dobrym pomysłem? I ty mnie nazywasz zepsutym zegarem. I Chris, jeżeli ktoś spyta, to ja rozwiązam zagadkę. Ta, srutu, tutu. Ty to nawet, ty nawet nie zdążyłeś podejść do tej zagadki, a kiedy ja ją zdążyłem zrobić. To nie fair, że ty będziesz miał dodatkowe uznanie za takie coś. Rozumiesz? Nie pozwól, żeby ktokolwiek myślał inaczej. W szczególności Suzy. Ona, wiesz, ona po prostu by śmiała się ze mnie za to. Dobra, łatwo z tobą, lamusie. Idź stąd. W ogóle to napisało kocham myszy. Gosh. Wiesz, myślę, że już się nie boję myszy. W sumie myślę, że mogą być dosyć słodkie. Dobra, nieważne, chodźmy dalej. No ale teraz jest odporna na myszy. Dobra, jest zapis. Dobra, lecimy dalej. Przekopałeś... O, dwadzieścia dolarków, miło. osiemdziesiąt dolarków! Wow, jeszcze milej. Na pewno z jednego z tych koszy nie wyskoczy na mnie jakiś przeciwnik. Właśnie to powiedziałem! Niesamowite. Blok. Dobra. Dobra. Łatwo. Kapi. Dobra. Spokojnie! Dobra. I ciach. Nie, ale ja jestem ślepy. Ja cię smolę. Nie! Kurczę, no niesamowite. Ale, ale strasznie ciężkie są te ataki tych myszy. No nie no! Przy obok byłem! Halo. Czy Ralsei, gdzie jest twoje leczenie, kiedy jest potrzebne? C D Bagel.
Coś tu będzie. O, o. Noel. Co, co ty robisz z Kris? Em, ja... E, my mamy rozejm? Rozejm? Z Kris? <laughs> Haha, to niemożliwe. Ta, zaraz pokażę ci, co jest niemożliwe. Niemożliwe jest, żebyś e, na przykład przeszedł... Dobra, spokojnie. To byłby podwójny, podwójny rozejm. Ha! Nie martw się, najdroższa Noel. Wiem, co naprawdę chcesz powiedzieć. Ty wiesz? Raz idąc z tym wszystkim, czuję się wyprzymuszona, czyż nie? Zaraz ty będziesz przymuszony... On... Twoje ciało będzie przymuszone do podtrzymywania cię przy życiu w szpitalu. To dlatego nie jesteś aktualnie z królową. Berdly, rozumiesz to? Tak, rozumiem. Kris zmusza cię do bycia po jego stronie. On jest tak niewyobrażalnie głupi, że to jest niebywałe. Porywacz, Kris, na, nasz rozejm się skończył. Noel, to może zaboleć, ale to jest po to, żeby cię uratować. Chwila, po prostu posłuchaj mnie. On ci nie posłuchał, on jest na to za głupi. Play, play smart, lecimy z nim. <laughs> Zachęcasz Noel, żeby użyła mocy umysłu. I magia wzrosła. Dobra, lecimy. Kris, rozumiem. No, twoja głowa i tak dalej od... Dobra, łatwo z tobą, nie, nie trafisz mnie. Jestem... To ty jesteś tutaj lamusem. Ha, dobra, lecimy z nim. Lecimy z dziadem. Nie trafi mnie. Dobra, dobra. Aaaa! Trafił mnie. Ma teraz silniejsze ataki, ale nie dam się tak łatwo. Colt, kamraci! Eee! Oszust! Oszust! Ni- nic by nie zrobił bez tych kamratów. Ale nie. Lecimy na niego. Daj chwileczkę, wiem jak to zrobić. Dobra. O! Ona też może ich sperować. Dobra, ale cicho być. Hej, chwila. Gdzie ci goście zniknęli? Widzisz, on, nawet oni cię nie lubią. Nawet oni cię nie lubią, mimo że są kontrolowani umysłowo. Ponieważ nikt cię nie lubi tym... Dobra, lecimy z nim.
Ta, gdzie mu, moi sojusznicy zniknęli? Na pewno po prostu pomagają królowej mnie szukać. Zamknij się, Chris, zamknij się! Nie obchodzi mnie, co ty mówisz. Ta, będzie cię obchodzić! Jak... Nie wiem. Dobra, nie... nie... Koniec tego, muszę się skupić. Lecimy z nim. Chwila, oryginalni zaraz wrócą. Ta, na pewno wrócą. Chyba wrócą, żeby walczyć po mojej stronie. Ty, Noel! O nie! Nie będzie tak. Noel, wstawaj. No, teraz przesadził. Kurde. Ale ja się nie... Jak to jest możliwe, że ja ostatnio bez problemu omijałem wszystkie te ataki, a teraz nie potrafię? Dobra. Ale jestem... Czemu tu mnie trafiło? The heck? Co się wydarzyło? Continue. Ale chwila, jakby... Co się wydarzyło? To jakby to mnie... Nie wiem, może ja jestem głupi, nie? Ale w sensie chodzi mi o to, że na moim ekranie tutaj jakby trochę, wiecie... Przeleciało obok mnie. To jest ten moment, kiedy przydałoby się coś, mimo wszystko. Ale dobra, jednak Berdly wyjątkowo... No muszę przyznać, że okazał się trudniejszy niż się spodziewałem. Może i lamus. Ale... Ale nie... <laughs> Złośliwe oprogramowanie ma. A, a cheaty. Dobra. Lecimy z nim. To wszystko dlatego, że nie ma tu Ralsei. Gdyby tu był... Czy nie ma, nieważne. Gdyby tu był, to by wszystko się udało. Jak? No jak? Halo, no... Ben. Dobra. Dobra, cicho być. Dobra. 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 Aha, chwila! Jestem ślepy. Noel też może leczyć. Co jest? No... Ale kurczę, nie, w sumie nie, głupi jestem, nie zauważyłem, że ona też może leczyć. Ice Shock? Nie, to damage, to nie, nie, nie. Dobra, nieważne.
Dobra. Tak, tak. Tak, tak. Tak, tak. Nie. A, ostatni. Ajajaj. E, teraz chyba będzie mogła mnie wyleczyć. Tak. Nice. Nie. Nie no. Niesamowite. No. To jest tak... Po prostu trzeba szybko reagować, żeby to minąć, to jest straszne. Ale w ogóle zauważyłem, że to chyba więcej mu zabiera, gdy robi się te dwie rzeczy osobno. Ale dobra, teraz się całkowicie zgadzam z Noel, bo ona go spytała, dlaczego mnie, mnie uderzasz. To by trochę prawda, ponieważ on dosłownie chce, by, powiedzmy, powiedzmy, uratować Noela, a atakuje nas obu. No dobra, udało się. Ale kurde, trochę, trochę siara, że nie pokonałem go za pierwszym razem, ale kurczę, w ogóle, w ogóle jakoś dzisiaj nie mam e, formy. Jakby i te, w, też w poprzednim odcinek i ten odcinek nagrywam razem. I, i w poprzednim odcinku, i w tym odcinku jakoś totalnie nie idzie mi. Cholera. Berdly, czy wszystko dobrze? Mam nadzieję, że nie. Chris, może powinniśmy dać mu fory. Ta, ja mu dam fory. Dobra, ja się może już nie będę odzywał. Ta, dać mi fory, haha. Jedyna osoba, która dawała fory, to ja. Ta. Zaraz ci pokażę. Wyglądasz na zmęczonego. Jestem tylko zmęczony poprzez trzymanie mojej prawdziwej mocy przed wami. Ta. Jak zara, jak tylko tu przyjdzie Ralsei i, o, i Suzy w szczególności, to ty, ty zobaczysz pełną moc. A, no to byłoby za proste, żeby teraz cię uratować. Chris, idź dalej i trenuj swoją moc twoich, no czegoś tam. Próbuj ciężej i może pewnego dnia będziesz godnym rywalem. Ha, czasami nie mogę wierzyć w to, jak jestem fajny. Ta, fajnie będzie zobaczyć, jak spadasz z dachu. On uderzył mnie w twarz tornadem. No dosyć jakby... To jest chamstwo. Po pokonaniu Berdliego cała... Dziwny zapach y, trzyma się w powietrzu. Jest wypełniony mocą tych nuggetsów z kurczaka. Dobra, jeszcze tu zobaczę, co jest dalej.
Ale myślę, że tutaj można zakończyć ten odcinek. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że już w końcu w następnym odcinku wyjdziemy z tych korytarzy, no bo jest fajnie, ale kurczę, te takie ciemne korytarze są już nudne. No więc mam nadzieję, że wam się podobało. Znowu pokonaliśmy Berdliego, ale szkoda, że nie pokonaliśmy go szybciej. Na pewno to wina tego, że nie ma z nami Ralsei i Suzy. Ale nieważne. Tak więc y, żegnamy się, papa. Hej!